Antoine, primera parte con algunos problemas, grandes problemas para Atletico.
Antoine, skąd wzięły się wasze problemy w pierwszej połowie tego spotkania?
¿Por qué?
Ponieważ graliśmy z wielkim rywalem, który od początku ruszył na całego do ataku, doskonale wspierany przez swoich kibiców.
Porque enfrente es un gran equipo que salió con todo, con su afición también. Y hay que decir la verdad, nos comieron en la primera parte y luego el míster ha hecho ajustes y la verdad que hemos respondido bien en el campo.
Naprawdę grali wspaniale w pierwszej połowie, ale po tym, co usłyszeliśmy w przerwie od trenera, wydaje mi się, że po przerwie dobrze odpowiedzieliśmy na wyzwanie, jaki stawiał ten mecz.
¿Qué ha pasado en el vestuario antes la segunda parte del partido?
Co działo się w waszej szatni w przerwie?
Bueno, el míster habló que había que darlo todo, que era nuestra oportunidad, nuestra final y había que intentar hacer el gol y dar otra imagen porque no éramos nosotros.
Trener powiedział nam, że musimy dać z siebie wszystko, że awans do finału jest dla nas wielką szansą i musimy za wszelką cenę strzelić gola oraz pokazać zupełnie inne oblicze niż przed przerwą, a potem zrobiliśmy na boisku dokładnie to, o co nas prosił.
City o Madrid en final.
Da igual, tendremos tiempo de ver eso.
W finale City czy Real? Jest to dla mnie zupełnie obojętne. Najpierw mamy przed sobą dwa mecze ligowe i dopiero po ich zakończeniu pomyślimy o finale Ligi Mistrzów.
Tenemos dos partidos de liga y luego en la final ya tendremos tiempo para preparar y hacer un gran partido.
Pero tú quieres Madrid o City?
Ale ty z kim byś chciał się zmierzyć?
Me da igual, quería el Atlético en la final y lo tengo.
Naprawdę wszystko jedno. Chciałem tylko, by w finale grało Atletico i to osiągnąłem.
Muchas gracias.